Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was kochani. Słowo dzisiejsze to wyrzuty. Z czym mi się skojarzyło słowo wyrzuty? No, oczywiście z wyrzutami sumienia. Głodnemu chleb na myśl, albo grzesznikowi, co mogło przyjść innego do, do głowy. Ale te wyrzuty sprowadziły mnie na drogę, o której mój święty Ignacy, o której wspominaliśmy pewno już w jednym słowie, a mianowicie rozeznawania duchów. Gdzie te wyrzuty bardzo precyzyjnie można rozróżnić od na przykład natchnień, które, które, które są owocem działania Ducha Świętego i nie tyle wyrzutami, co motywacją do tego, żebyśmy poszli do spowiedzi, bo wyrzuty to bardziej czyni nam diabeł. Najpierw nas kusi, a później nas poniewiera tym grzechem, który popełniliśmy z Jego. Pokuszy, natomiast Duch Święty nacy mówi, kiedy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, to zachęca nas w wytrwaniu w tej łasce i pomaga nam trwać w łasce, a kiedy popełnimy grzech ciężki, to Duch Święty wzbudza niepokój w naszym sumieniu, abyśmy właśnie. Poszli do spowiedzi. Natomiast wyrzuty sumienia, które są owocem działania Ducha Świętego Ignacy mówi, nigdy nas nie pognębiają, nie odbierają nam nadziei, nie wprowadzają lęku do naszego serca, strachu, ale, czyni, ale takowe czyni zły Duch. Natomiast Duch Święty, wyrzuty, takie nazwijmy, które On w naszym sercu powoduje, są tymi, które są Motywującymi nas do pójścia do spowiedzi, na przykład, i do proszenia o przebaczenie, a nie pogrążające w nas w rozpacz, grzechu. Warto o tym wiedzieć i pamiętać, bo wyrzuty wyrzutom nierówne. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i do usłyszenia i do zobaczenia jutro.